To koniec. Nikt by tego nie przeżył.
Ten okręt zaraz wybuchnie!
Obróćcie działo! Niech oba te okręty pójdą na dno.
Maraad. Kak.
W światłości jednością.
Teraz widzę. Nigdy nie byłeś jednym z nas, Durotan. Nas złączyła więź. Ale ciebie zbyt łatwo złamać. <laughs> Czego chcesz, dziewczynko?
Twojego łba.
Działo gotowe! Na rozkaz!
Przygotować się.
Co za arogancja! Myślisz, że ty sama możesz pokonać mnie?
Nie sama.
Chwila! Oni żyją!
Już ich mam.
Wszyscy zdechniecie!
Tylko ty.